Dawne znachorki mówiły: jajko to świat w miniaturze, życie, które potrafi przyjąć i przemienić wszystko, co obce. Dlatego w każdej kulturze od Bałkanów po północne rubieże słowiańszczyzny rytuał oczyszczania jajkiem był najpotężniejszym narzędziem. Nie był to gest magiczny, lecz alchemiczny, spotkanie czterech żywiołów w dłoniach człowieka. Ten rytuał nazwano Katyż Lichowa, czyli wykulkowanie zła, przetoczenie ciężaru, a w istocie uwolnienie duszy od obcej energii, która przylgnęła do niej przez ból, lęk, cudze myśli. Rytuału nie wykonuje się w pośpiechu. To nie jest czynność, to spotkanie z własną duszą. Zacznij od stworzenia miejsca, w którym nic nie będzie cię rozpraszać. Ziemia pod stopami powinna być żywa. Nawet jeśli jesteś w domu, pod krzesło wsyp garść ziemi z ogrodu lub doniczki, żeby żywioł ziemi mógł cię trzymać i przyjmować to, co odchodzi. Po prawej stronie postaw świecę z naturalnego wosku. Ogień to strażnik granicy, przez który nic obce nie wróci. Po lewej stronie postaw czarkę z wodą, to ona przyjmie twój oddech i resztki energii po oczyszczaniu. Z przodu połóż kawałek lnu lub bawełny, symbol czystości i łączności z ziemią. Obok szczyptę soli do zamknięcia rytuału. Usiądź twarzą na wschód, ku światłu i życiu. Poczuj, że cztery żywioły są już przy tobie. Wybór jajka. To, które trzymasz w dłoni, nie może być przypadkowe. Nie bierz jajka sklepowego, ono jest puste i martwe. Potrzebne jest świeże wiejskie jajko, najlepiej z zarodkiem od kury, która chodziła po ziemi i widziała słońce. Jajko musi być ciepłe, niosące życie. Ogrzej je w dłoniach przez chwilę, aż poczujesz, że tętni ciepłem twojego ciała. Potem wypowiedz cicho intencję. Tak jak to jajko pełne jest życia, tak niech wchłonie w siebie to, co obce i ciężkie, i niech odda ziemi to, co nie należy do mnie. Jeśli pracujesz dla kogoś, wypowiedz jego imię. Niech to, co nie, na przykład Marka, odejdzie i wróci do ziemi. Zanim zaczniesz, zrób 3 spokojne wydechy na czubek głowy, tak jak dawniej znachorki zdmuchiwały złe powietrze. Powiedz przy tym: zdmuchuję złe, obce, lepkie, precz od ciała, precz od ducha, precz od duszy. Potem pluń do czarki z wodą, to stary symbol odrzucenia energii. Nie chodzi o gest, ale o decyzję. Nie przyjmuję tego do siebie.
Wykulkowanie. Teraz weź jajko w dłonie. Poczuj, że staje się przedłużeniem Twojej intencji. Tocz je powoli po ciele, tak jakbyś rozmawiał z własną duszą. Jeśli chcesz oczyścić ciało, tocz od góry w dół zgodnie z ruchem słońca, żeby to, co ciężkie, spłynęło do ziemi. Jeśli chcesz oczyścić duszę, tocz od stóp ku głowie, przeciwnie do słońca, bo wtedy przyzywasz energię. Energię ziemi, która unosi się ku sercu. Każdy ruch wykonuj powoli, ze spokojem, wypowiadaj przy tym szeptem: kaczę, toczę, wykulam, trzęsawicę, zawrót, łamanie i kłucie, ból i słabość, z żył i z kości, z ciała i skóry. Zdejmuję, oczyszczam, larwę przeganiam. Moim słowem jajko je zabieram, zamykam i toczę, precz na zawsze w głębiny ziemi. Nie musisz znać archaicznych formuł, ważna jest moc woli, to, że każda sylaba płynie z Twojego centrum. Podczas rytuału możesz poczuć ciepło, dreszcz, łzy albo zobaczyć, że ciało samo zaczyna oddychać głębiej. To znak, że energia zaczyna się odłączać. Nie przerywaj, tocz, dopóki nie poczujesz spokoju. Zazwyczaj trwa to kilka minut, aż oddech stanie się równy. Kiedy poczujesz, że jajko zrobiło się cięższe, zimniejsze, to znak, że przyjęło w siebie to, co obce. Odłóż je na lniany materiał, nie odkładaj na blat, nie do lodówki, to już święty przedmiot. Teraz czas, by zobaczyć prawdę. Weź szklankę z chłodną wodą, otwórz ją rytualnie, przejedź nad nią ostrzem noża lub paznokciem, kreśląc ukośny krzyż. Delikatnie stuknij skorupkę i rozbij jajko. Nie przycinaj nożem. Pęknięcie uwalnia, cięcie rozdziela. Wlej zawartość do wody i spójrz. Jeśli białko tworzy nici, bąbelki, kształty przypominające oczy lub pająki, to znak, że jajko wchłonęło ciężką energię. Jeśli żółtko jest czyste i nie rozpada się, rytuał się udał. Jeśli pęka lub ciemnieje, larwa była silna, ale została odcięta. Weź wtedy skorupkę w dłonie i ściśnij, aż pęknie z trzaskiem. Powiedz, jak skorupka pęka, tak i więzy pękają. Larwa precz po czarnej rzece do morza, tam twoje miejsce. Nie wracaj. To moment ostatecznego odcięcia.
Zawartość szklanki, wodę i jajko wylej do ziemi, nie do zlewu, nie do toalety. Ziemia przyjmie, transformuje i milczy. Skorupkę zakop w tym samym miejscu, posyp szczyptą soli i powiedz: ziemia przyjęła, ziemia zamknęła. To jest moment, w którym cykl się domyka. Ziemia rozłoży wszystko, aż nie zostanie ślad. Po rytuale przez 3 dni po oczyszczaniu żyj spokojnie. Nie pij alkoholu, nie wchodź w spory, nie otwieraj się emocjonalnie. Nie dlatego, że nie wolno, ale dlatego, że twoje pole się układa. To czas ciszy, odpoczynku i wdzięczności. Niech ziemia pracuje w tobie. Rytuał Katyż Lichowa to nie walka z larwą, to akt przywrócenia porządku. Świadomość spotyka materię, światło spotyka cień i wszystko wraca do swojego miejsca. Niech ten rytuał przypomni Ci, że ziemia nie boi się niczego, co w Tobie ciężkie, bo ona już dawno nauczyła się przemieniać ból w życie. W kolejnym odcinku opowiem Ci o rytuale zapieczętowania i spokoju, zachód chudości, czyli jak pracować z gotowanym jajkiem, żeby domknąć pęknięcia w polu, uspokoić ciało i przywrócić harmonię po oczyszczaniu. Jeśli czujesz, że to, co dziś usłyszałeś, poruszyło Twoją duszę, zostaw proszę w komentarzu serduszko. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam również na moją stronę www.lunaris.wroclaw.pl oraz do wymiany energetycznej na Buy Coffee Tu.